Ekipom pracującym na rynku przyglądali się nie tylko przechodnie, ale także fotoreporterzy. To grupka dziesięciu śmiałków starannie wyselekcjonowana z ponad stu pięćdziesięciu chętnych, która bierze udział w warsztatach fotografii reportażowej organizowanych wspólnie przez magazyn Pokochaj Fotografię, tygodnik Nowiny Gliwickie oraz Miejską Galerię Empik.
Dzisiaj mamy taki bardzo fajny temat związany z, z remontami w Gliwicach. Będą chodzić przez cały dzień, przez całe dwa dni po Gliwicach i szukać tych miejsc, gdzie są rozkopane drogi, gdzie są wyjmowane tory i będą starali się pokazać ciężką pracę, pokazać ludzi, którzy mają niełatwe zadanie. No, sam jestem ciekaw efektów.
Oprócz zajęć praktycznych na uczestników warsztatów czekają także spotkania z zaproszonymi gośćmi.
Będzie z nami Arek Gola, będzie z nami pani Nowicka. Myślę, że będzie jeszcze wiele okazji do tego, żeby spotkać paru ciekawych fotografów, którzy zawodowo zajmują się fotografią reportażową i opowiedzą o tym, jak trudny jest to zawód. I może, mam nadzieję, zniechęcą niektórych do tego, aby nie podejmowali takiej decyzji.
Ci, którzy zniechęcić się nie dadzą, będą mogli walczyć o nagrodę dla najlepszego uczestnika, którą jest miesięczny staż w Nowinach Gliwickich.